Deszcz, wiatr i ochłodzenie to dla mieszkańców Ostrowca moment oczekiwania na rozpoczęcie sezonu grzewczego. Miejska energetyka cieplna jest gotowa dostarczyć je przez cały rok, czekając na decyzje lokalnych spółdzielni mieszkaniowych.
Jeśli chodzi natomiast o budynki wielorodzinne, tu indywidualnie zarządcy zgłaszają ten proceder cały na piśmie i do dnia dzisiejszego, jeśli chodzi o pierwszego października, w dniu wczorajszym wpłynęły dwa wnioski, zarówno ze strony Ostrowieckiej Spółdzielni Mieszkaniowej i również z O T B S u i te dwie, dwóch zarządców podjęli decyzję o uruchomieniu z dniem pierwszego października. W związku z tym tu grzejemy właśnie w tych obiektach, gdzie są zarządzane zarówno przez O T B S, jak też przez Ostrowiecką Spółdzielnię Mieszkaniową.
Spółdzielnie mieszkaniowe Krzemionki i Hutnik informują, że decyzję o rozpoczęciu sezonu grzewczego w budynkach pod ich jurysdykcją podejmą w poniedziałek. W najlepszej sytuacji są mieszkańcy domków jednorodzinnych podłączonych do miejskiego systemu grzewczego.
Rzeczywiście w wielu miejscach osoby korzystające z naszej energii, mówię tu o domkach jednorodzinnych, indywidualnie uruchamiają sobie swoje węzły, które są w ich budynkach. Natomiast kiedy jest problem, oczywiście my w ramach opłaty nasz, nasze pogotowie funkcjonuje dwadzieścia cztery godziny na dobę. W związku z tym, jeżeli są problemy z uruchomieniem węzła indywidualnego, nasi pracownicy uruchamiają węzeł.
Do tej pory spółka M E C podłączyła do swojego systemu blisko tysiąc sześćset domków jednorodzinnych. Ciepło trafia także do lokalnych szkół oraz instytucji. Na uwagę zasługuje fakt, że za zużyte ciepło nie zapłacimy więcej. Ceny energii cieplnej zostały utrzymane na tym samym poziomie.
Nasza taryfa, którą zatwierdza Urząd Regulacji Energetyki, została zatwierdzona w ubiegłym roku w miesiącu kwietniu, później została znowelizowana w miesiącu listopadzie z uwagi na wzrosty dosyć wysokie uprawnień do emisji C O dwa i ta taryfa obowiązuje od listopada ubiegłego roku. Także w roku dwa tysiące dwudziestym nie podwyższaliśmy cen energii, ona jest nadal z ubiegłego roku.
Nie zapominajmy o bezpieczeństwie. Sezon grzewczy to wzmożony czas pracy urządzeń dostarczających ciepło, a dwutlenek węgla to niewidoczny zabójca. Warto zaprosić do siebie kominiarza oraz sprawdzić instalację. Apeluje o to także Powiatowa Straż Pożarna w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Pamiętajmy, raz w roku kominiarza zapraszamy. Druga sprawa, cztery razy w roku czyścimy przewody spalinowe i kominowe opalane paliwem stałym, a dwa razy w roku paliwem gazowym. I to jest taka podstawa tych naszych bezpiecznych instalacji. Oprócz tego, bo wszystko może zawieść, zamontujmy sobie tą czujkę. Jest to rzecz, która kosztuje już poniżej stu złotych, możemy taką czujkę kupić, a gwarantuje nam bezpieczeństwo i spokojny sen.
Długość trwania sezonu grzewczego jest uwarunkowana przez pogodę. W zeszłym roku ciepło do mieszkań było dostarczane do maja. Dlatego warto jak najszybciej zadbać o sprawność instalacji w naszych domach i mieszkaniach.